Witam, z tej strony EyesNake. Chciałbym wam dzisiaj pokazać niedokończoną grę, która prawdopodobnie nigdy nie wyjdzie, może kiedyś. Jest to robiona przez fanów Terminator F P S. Znalazłem tą grę na IndieDB. No, widocznie oni tam zbierają jakieś fundusze. Jest w tej chwili do pobrania demo, która jakaś ostatnia aktualizacja była z, w połowie dwa tysiące jedenastego roku. Projekt gdzieś trwa od dwa tysiące dziewiątego. No więc chyba, chyba to nigdy nie ujrzymy, ale pomysł mieli naprawdę świetny. Jak można zobaczyć, nie nagrywam tego na żywo, ponieważ nie ma tu opcji dźwięku. Musiałem swój głos dograć do mój komentarz do tej gry. Jak widzicie, celownik jest tu totalnie schrzaniony, nic z niego nie widać. Do, do przeciwników można strzelać i strzelać, nie wiadomo jak te hity wchodzą. Ale jest to jakaś wersja wręcz alfa, tak więc no nie ma się czym, nie ma co zarzucać zbyt wiele twórcom. Bardzo ciekawy klimat, świetna muzyka, podkłady dźwiękowe, stylizacja broni, przeładunku też naprawdę się sprawdzają, naprawdę jest klimat. Mógłbym tą grę, czy tą, to demo porównać do takiego Call of Duty, jakby było, to by jeszcze bardziej dorobione. Celowanie jest fatalne przez celownik, jak wspomniałem, lepiej <laughs> chyba nawet bez celownika, ale nawet nie wiadomo jak te kule lecą. Nieraz coś się niszczy, nie trafiając w ogóle w to, ale tempo akcji jest dość szybkie i widać i żałuję, że ta gra nie powstała, czy ten mod, ponieważ mogło być coś ciekawego. W tym demie, które podam wam link na dole, można zagrać w akt pierwszy i trzeci. Można spróbować, ale naprawdę można się przy tym nieźle nadenerwować. Tak, widzicie, się tu zablokowałem. Nie wiadomo gdzie iść, nie ma żadnego, nie ma żadnej mapy, chyba naboje są nieskończone, no ale to takie zalety alfy. Naprawdę można żałować tego, że tego nie powstało, bo świetny pomysł. Można powiedzieć, że grafika też całkiem nieźle. Tak bym powiedział, że się prezentuje lepiej niż Call of Duty, choć tej gry nie potrafiłem włączyć na najwyższej rozdzielczości, dlatego widać pewne niedoróbki. No ale to będzie pewnie osiemset, bo tysiąc ileś na osiemset, naprawdę słabo, ale jakby to było włączone w wysokich rozdzielczościach, byłoby naprawdę nieźle. Spróbujcie sobie zagrać, jak ktoś jest chętny. Ja tą grę wpadłem przez przypadek i myślę, że jeszcze za-, nagram coś z tego, z tej strony IndieDB lub mod D B, ponieważ kilka ciekawych tam dem powstaje. Czy kiedyś się ten projekt skończy, no nie wiadomo.
No zobaczmy, co będzie dalej. Jak widzicie, no, przeciwnikami mamy typowo z uniwersum Terminatora te drony takie latające. Tu w tej chwili się przyblokowałem. Czy przeciwnik jest jakiś niezniszczalny. Pojawiają się maszyny, te słynne Terminatory, nie wiem, czy T tysiąc, nie pamiętam już tego uniwersum, a także różne te większe statki bojowe lub czołgi. No ja tu nie miałem nerwów zbyt długo w to grać. Pograłem chwil, kil, chwil kilka, no i tylko żałuję. Nie ma się co dłużej męczyć, próbować tego przejść, bo się więcej ktoś poddenerwuje, ale możecie spróbować. Gra zajmuje około czterysta mega, tak więc ściągnięcie tego to trwa chwilę, a można, a może komuś się spodoba. Jaki jest problem przy ściągnięciu tego pliku? Plik znajduje się na tej stronie D B, mob D B lub indie D B. No kurczę, non stop tam jest serwer zajęty. Pliku się w ogóle nie da pobrać, czasem się uda, ale z-, chyba <laughs> zrobili to po to, żeby ktoś się zalogował na tą stronę, czy tam założył konto, bo wtedy bez problemu wszystkie pliki pobrałem. No popróbujcie. Jak widzicie, fajny świat. Tutaj oglądacie <laughs> sztuczną inteligencję, jakieś takie wstępne jakieś parametry, no próbowali walczyć. Ja też strzelałem, strzelałem do tych dział z tego samochodu opancerzonego, ale jakoś to nie było w ogóle mi dane tego zniszczyć. A więc w, dalszy, w dalszą część mapy się nie przedarłem. Próbowałem kilka razy. Tu jest ten słynny taki jakiś samolot szpiegowski ich, który wyszukiwał żywych, jak to było na filmie. Gra mi się na tyle podobała, ponieważ pamiętam automat sprzed, nie wiem, dziesięciu piętnastu lat, jak byłem, nie wiem, czy w średniej, czy w podstawówce, na wycieczce byliśmy w takim jakby to klubie i były tam maszyny z takimi imitacjami karabinów, takim z celowniczkiem i było coś w tym podobnego. Też się strzelało do tych wszystkich terminatorów. Ja pamiętam z tego tyle, że nie pograłem długo, bo strzelałem wszędzie. I się okazało, że miałem nie strzelać wszędzie, bo też wybiłem swoich. A, a myślałem, że to przeciwnicy, ale tak się mi spodobało, tak się rozpędziłem, że wyniszczyłem wszystkich. No i długo nie pograłem. A to było na żetony, tak więc szkoda było kasy marnować, jak się nie wiedziało, o co chodzi. Tu jest włączony teraz akt trzeci. Jakieś trzeba się przedrzeć przez oblężenia maszyn, pewnie do jakiejś ich bazy się dostać.
No i tu widać yy, niezniszczalność tych maszyn. No, może tak mają być, ale rzucam granatami, odpalam granatnik, strzelam i chodzą dalej. No, nieraz załapie sztuka, sztuczna inteligencja i się położą, ale ciężko z nimi. Dobrze, ja się żegnam, zostawiam was z tą grą. Spróbuję jeszcze znaleźć parę takich perełek niedokończonych i wam, czy tam opuszczonych projektów i wam zaprezentować. Dzięki wielkie, z tej strony EyesNake.